Przestrzeń, w której się znajdujemy, to hol centralny w Muzeum Śląskim w Katowicach. To bardzo piękna przestrzeń, którą właściwie buduje światło dzienne lub też światło w ogóle. Instalacja Teresa Murak Jestem, Bóg jest we mnie bardziej niż ja sama, to kolejna odsłona rezydencji artystycznych w tej przestrzeni.
Jestem pani Teresa Murak postanowiła zadedykować nam, Ślązakom. To dzieło artystki związanej z Warszawą powstało ze stali, węgla. Dzieło jest monumentalne, bo to jest krzyż o wysokości dwunastu metrów, to dwanaście ton stali oblicowanej węglem, ale także dzieło niezwykle osobiste, ponieważ artystka postanowiła na nim zawiesić także krzyż pochodzący z jej własnego warszawskiego mieszkania i to jest także w pewnym sensie właśnie taka obecność, obecność artysty wśród nas, obecność twórcy wśród nas.
To jest jedno, jedyne takie dzieło, które nie było robione z myślą dla tej przestrzeni, ale w momencie, kiedy powstało w Zachęcie, to było dla wszystkich oczywiste, że, że Muzeum Śląskie jest tą przestrzenią, gdzie i tym, tym, tą instytucją, w której dzieło powinno po prostu być zdeponowane i być częścią, częścią kolekcji.
Dzieło powstałe także rękami jakby nas samych, nas Ślązaków, bo górnicy, czy to wydobywając ten węgiel w kopalni Halemba, czy też ci, którzy uczestniczyli w powstawaniu tego dzieła, to wszystko są ludzie stąd.